TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Dobry wieczór, witam serdecznie. Chciałbym powiedzieć parę słów na temat filmu Reset Cenckiewicza i Rachonia. No, chciałbym przede wszystkim pochwalić autorów za żmudną, wielką pracę pokazującą no, ładny kawałek najnowszej historii Polski. Film na pewno jest bardzo ważny dla tych, co interesują się najnowszą historią Polski, także polityką zagraniczną. No niestety film jakoś nie, wbrew temu, co oczekiwano, nie odegrał większej roli w polityce, w polskim życiu publicznym, ale o tym za chwilę. No, film jest pięknym zestawieniem tego, co przez kilka, no w zasadzie kilkanaście lat działo się w no, polityce światowej i ze szczególnym uwzględnieniem tego, co działo się w Polsce i tego, jak Tusk i jego ekipa szkodzili polskim interesom geopolitycznym, polskiej racji stanu. No, przede wszystkim jest to piękne zestawienie faktów, no, od sprawy zabójstwa Litwinienki. Właśnie ten ciąg faktów pokazany bardzo, bardzo skrupulatnie zrobił no, nawet na mnie duże wrażenie, chociaż ja tam większość tych rzeczy znałem, a tego, co nie było znane wcześniej, co tam no, Cenckiewicz by wyszperał w archiwach, no to w dużej mierze się domyślałem, ale mimo wszystko jakby to zebranie tego, zestawienie tego wszystkiego, zebranie do kupy zrobiło na mnie piorunujące wrażenie, także na wielu innych osobach. Ale niestety film ten no, nie wywołał jakiegoś wstrząsu w życiu publicznym, a po prostu przekonał jeszcze bardziej tych, co już byli przekonani.
No, dlaczego tak się stało? No, moim zdaniem błędem było no, pokazywanie, no może nie wprost, ale taka narracja, jakby no, Tusk stał na czele rosyjskiej stupajki, sowieckiej czerezwyczajki. No, a tak naprawdę to przecież nie jest rosyjski agent, tylko niemiecki pachołek. Nawet nie mówię niemiecki agent, bo agent to no raz, że się <laughs> ludziom jednak kojarzy z Klosem i Stirlitzem i Jamesem Bondem, czyli jednak niestety pozytywnie. No poza tym agent działa pod przykryciem, a Tusk jednak no dość jawnie szkodził Polsce. A taka narracja, taki wizerunek właśnie, to już było przerabiane. No ja pamiętam jeszcze, jak w Lidze Republikańskiej byłem, no to no, też już wtedy czułem, że to nie wypali takie pokazywanie Kwaśniewskiego, który no, bardziej się nadawał do tego. Pokazywanie jego właśnie na czele czrezwyczajki, właśnie jako takiego no, ruskiego generała na polskim odcinku. Ale ludzie nawet tego nie łyknęli, chociaż on no, faktycznie był no, funkcjonariuszem PRL-u, czyli sowieckiego wasala. Ale nawet no, już w trzeciej RP no, on już wykreował sobie taki wizerunek, że ludzie no, nie chcieli go widzieć na czele czrezwyczajki. I to tak samo tym bardziej dzisiaj jest z Tuskiem. A to naprawdę jest po prostu no właśnie nie niemiecki też nie tyle agent, co niemiecka ciura, niemiecki pachołek, który no jawnie, jawnie robi niemiecką robotę, nawet tam w takich sprawach, gdzie Niemcy pewnie by się brzydzili czy wstydzili, że im nie wypada, no to wysyłają właśnie takiego pachołka, wasala do tej czarnej roboty w szambie. Także no jeszcze raz moje gratulacje za ten film, który jest no, bardzo dobry dla osób, bardzo ciekawy dla osób, które interesują się historią najnowszą i polityką zagraniczną. No ale do opinii publicznej niestety nie trafił. No właśnie z tych powodów, o których mówiłem, że no tutaj trochę jakby przedobrzyli, albo po prostu autorzy nie myśleli o tym, jaki przekaz może to wywołać. A więc niestety, dobry film, bardzo interesujący, świetnie zrobiony i faktograficznie, i nawet no, człowiek się nie nudził, oglądając, nie? Ten film. Ale niestety do ludu nie trafił, chociaż moim zdaniem mógł trafić, gdyby no nieco zmieniono tutaj tak, tą narrację i ten kreowany wizerunek Tuska.